Tutaj to są siebie kupłaski i pokażę Wam dzisiaj na bardzo sposób zrobić fryzurę na jeszcze. Fryzura, którą Ci zrobię jest ludzkim ujęciem, które buduje objętość fryzury, zwłaszcza tutaj z tyłu. Jest to fryzór objęta dla osób, które nie mają dużo włosów, chcą zwiększyć ich objętość. Po zrobieniu tej potrzebujecie lakieru, grzybienia do śpikulce, szczotki do oczysywania mostów i oraz gumki z haczykiem.